Montessori to jest patrzenie na świat oczami dziecka, poznawanie świata w sposób, w jaki robi to dziecko. Sensorycznie, doświadczalnie, namacalnie, a potem dopiero budowanie teorii, definicji różnych pojęć. Dokładnie odwrotnie niż robimy to my, siadając z książką, laptopem, komórką. Dziecko zanim dojdzie do internetu, ma poznać świat wszystkimi zmysłami i dawać zaufanie. Zrobimy sobie pierwszy bardzo ważny krąg, po to, żeby wprowadzić się trochę w ten nastrój kursowy. W którym momencie w ogóle życia jestem, dlaczego teraz ten kurs i czego po nim oczekuję? Pierwsza myśl jest najważniejsza.
Najważniejszą rzeczą dla mnie jest relacja z dzieckiem.
Okej, dziękuję.
Chciałabym, żeby ten kurs we mnie pokazał właśnie inną perspektywę, to, że jesteśmy uważni na potrzeby, a nie na ramy, w które musimy się dopasować.
I dlatego też przyszłam tutaj, że to jest moje powołanie. Moim powołaniem jest uczenie dzieci. I przy dzieciach odpoczywam.
Chciałabym się cieszyć każdym dniem i mam nadzieję, że właśnie ten kurs mi pozwoli się znowu tak uziemić.